Natalia, nasza pucharowa wyprawa do Wrocławia kończy się planowo, bo wygrano cztery do jednego ze Ślęzą Wrocław. Jak podsumujesz to spotkanie, jak ocenisz realizację naszego planu na ten mecz i zadowolenie z postawy drużyny?
No przede wszystkim przechodzimy dalej, tak naprawdę to się liczyło. E, Jedyne, co może trochę boleć, to ta jedna stracona, stracona bramka w końcówce spotkania, a niemniej jednak najważniejsze jest to, że jesteśmy, no przechodzimy dalej.
Miałaś okazję zadebiutować w wyjściowej jedenastce GieKSy i to jeszcze na boisku, które znasz doskonale, także rozumiem, że był to dla ciebie szczególny występ.
Trochę można powiedzieć, że czułam się jak w domu, dziewczyny też się z tego trochę śmiały, ale no mecz bliski sercu.
Już w niedzielę powtórka, tym razem ligowa ze Śląskiem Wrocław i to już będzie wyraźnie trudniejsze spotkanie, tym bardziej, że Śląsk jest ostatnio w gazie.
Tak, na pewno nie odpuszczą, bo znam ten zespół, także trzeba będzie wyjść z jak naj, najbar- największą wolą walki i żeby jednak te trzy punkty tutaj zdobyć. To jest też tr- trudny teren.
Dziękuję.
Dziękuję.